Zadanie dziewiąte. Klient banku wypłacił z bankomatu kwotę tysiąc czterdzieści złotych. Bankomat wydał kwotę w banknotach o nominałach dwadzieścia, pięćdziesiąt oraz sto złotych. Banknotów stuzłotowych było dwa razy więcej niż pięćdziesięciozłotowych, a banknotów dwudziestozłotowych było o dwa mniej niż pięćdziesięciozłotowych. <laughs> Dobra, zaraz to zapiszemy. Przeczytajmy do końca. Niech x oznacza liczbę banknotów pięćdziesięciozłotowych, a y liczbę banknotów dwudziestozłotowych, które otrzymał ten klient. Poprawny układ równań prowadzący do obliczenia liczb x i y to... Mhm. No dobra, no to po kolei. E, wypłacił tysiąc czterdzieści złotych, no to wszędzie mamy tysiąc czterdzieści. Bankomat wydał kwotę w banknotach dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto. No dobra. E, banknotów stuzłotowych było dwa razy więcej i ja to podkreślę, bo to jest ważne. stu złotowych było dwa razy więcej niż pięćdziesięciozłotowych, a dwudziestozłotowych o dwa mniej niż pięćdziesięć. <laughs> Ok, dobra, zaraz to zapiszemy. Niech x oznacza liczbę banknotów pięćdziesięciozłotowych. Dobra, x to jest liczba banknotów pięćdziesięciozłotowych, czyli w zasadzie e, to już mamy zapisane, że tu mamy pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt razy x, czyli te banknoty pięćdziesięciozłotowe. Liczbę banknotów pięćdziesięciozłotowych. A y liczbę banknotów dwudziestozłotowych. Dwudziestozłotowych. To jest y. Ok, czyli dwadzieścia razy y, dwadzieścia razy y, dwadzieścia razy y. Ok. Um, no i musimy te dwie zależności jeszcze zapisać, tak? Że stu złotowych banknotów było dwa razy więcej niż pięćdziesięciozłotowych. No to jeżeli pięćdziesięciozłotowych mamy x, a stu złotowych ma być dwa razy więcej, no to ma być ich dwa iks, prawda? Tych stu złotowych. Tutaj będzie dwa iks jako banknoty stuzłotowe. No i dobra, czyli sto złotych razy dwa iks. Tutaj też mamy sto złotych razy dwa iks. E, tu jest coś innego, więc ja bym na razie to odrzuciła. Ok, dalej. A banknotów dwudziestozłotowych było o dwa mniej niż pięćdziesięciozłotowych. No to jeżeli pięćdziesiąt złotych to jest x, no to dwadzieścia złotych ma być o dwa mniej, czyli x minus dwa, nie?
Tu było sto złotowych, a tu było dwudziestozłotowych. Specjalnie daję nawias, tak? No bo yy, chodzi nam o ilość najpierw i ta ilość ma być pomnożona razy dwadzieścia, a nie tylko dwójka, tak? Kolejność działań jest ważna, dlatego tu musi być nawias. Dobra. Yy. Mhm. No i patrzymy. Poprawny układ równań. Czyli my później jeszcze mamy wyliczyć y albo x. Podejrzewam, że z tych, z tych równań, tak? Dobra, czyli jeżeli to są banknoty stuzłotowe, a to są banknoty dwudziestozłotowe, no to tych dwudziestozłotowych było y, prawda? Y banknotów dwudziestozłotowych. A nam jeszcze mówią, że banknotów dwudziestozłotowych było o dwa mniej niż pięćdziesięciozłotowych, czyli w zasadzie zobacz, że ten y, czyli ilość banknotów dwudziestozłotowych, to jest to samo co x minus dwa, tak? No bo w inny sposób zapisali ilość banknotów dwudziestozłotowych. Najpierw powiedzieli nam, że ich jest o dwa mniej niż pięćdziesiąt, a pięćdziesięciozłotowych jest x, czyli mamy x minus dwa, a potem nam powiedzieli, że y to jest liczba banknotów dwudziestozłotowych, czyli w zasadzie to jest to samo, tak? No więc mamy takie równanie już. I takie równanie jest tutaj. To jest dokładnie to samo. Więc odpowiedź mamy A. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Dlaczego akurat y, to dałam? No bo popatrz, tu się nam wszystko zgadza. Tu się nam nie zgadza ilość banknotów stuzłotowych, natomiast to drugie równanie by się zgadzało. No ale pierwsze się nie zgadza, tak? Czyli odpada. E, tutaj nam się zgadza pierwsze, ale drugie nie, no bo jeżeli wyliczymy x, no to ta minus dwójka musiałaby pójść na drugą stronę, czyli byłoby y plus dwa. No więc nam nie pasuje. No i tu też nam nie pasuje. Odpowiedź A.